Które auta z filtrami cząstek stałych są dobre, a które nie? Właśnie takie pytanie zadają sobie osoby przymierzające się do zakupu używanego diesla z filtrem cząstek stałych. W tym materiale przedstawię 5 samochodów z fatalnymi filtrami cząstek stałych, z fatalnymi moim zdaniem, i 5 samochodów, które według własnego doświadczenia mogę Wam z czystym sumieniem polecić. W niektórych przypadkach zamiast konkretnego modelu samochodu podaję konkretną wersję silnika, no bo jeżeli jakiś silnik bardzo dobrze współpracuje z filtrem cząstek stałych, to tak naprawdę nie ma znaczenia, w jakim samochodzie będzie zamontowany. Mam też nadzieję, że w komentarzach będziecie wpisywali własne typy samochodów, które według Was spisywały się bardzo dobrze i tych samochodów, których filtry cząstek stałych przeklinacie po dzień dzisiejszy. Na koniec mały bonusik. Krótka lista samochodów z filtrami DPF, które mogą Was naprawdę zaskoczyć, a także 5 patentów na to, jak wydłużyć działanie filtra cząstek stałych. Zapraszam do oglądania. Moją subiektywną listę diesli z najgorszymi filtrami cząstek stałych otwiera Mazda 6 pierwszej generacji. Użytkownicy tego samochodu narzekali na to, że filtry zapełniały się bardzo szybko, bardzo często i trudno było je oczyścić podczas normalnej eksploatacji. Z tego właśnie względu musieli jeździć do serwisów na wymuszenie procedury oczyszczania filtra, co wiązało się ze stratą czasu i dodatkowymi kosztami. Użytkownicy Mazdy 6 pierwszej generacji w wersjach wysokoprężnych mieli jeszcze jeden problem. W tych silnikach bardzo często podnosił się poziom oleju i ten olej trzeba było wymieniać nawet co 5-6 tysięcy kilometrów. Drugie miejsce na mojej subiektywnej liście samochodów z najgorszymi filtrami DPF zajmuje Mazda 6 drugiej generacji. Chodzi mi o wersję z silnikiem 2,2 litra. Być może filtry cząstek stałych w tym samochodzie nie sprawiają już takiego problemu jak w poprzedniej generacji modelu, ale problemem jest podnoszący się poziom oleju. W tych samochodach bagnet oleju ma trzy kreski: minimum, maksimum oraz poziom alarmowy. Jeżeli olej rozcieńczony paliwem dojdzie do tego poziomu alarmowego, trzeba go niezwłocznie wymieniać. Co ciekawe, problem z podnoszeniem się poziomu oleju dotyczy nie tylko tych samochodów, które jeżdżą głównie po mieście, ale także tych, które jeżdżą w trasy. Miałem okazję wielokrotnie jeździć Mazdą 6 drugiej generacji 2,2 litra w trasy i również po powrocie z dalszej trasy obserwowałem wyraźne podnoszenie się poziomu oleju. Kolejne miejsce zajmuje Vectra 1.9 CDTI. Tymi samochodami z filtrem cząstek stałych po prostu nie dało się jeździć i właśnie z tego względu większość egzemplarzy, która jest dostępna na rynku wtórnym, nie ma już filtrów cząstek stałych. Do grupy samochodów problematycznych zaliczyłbym także Opla Insignia 2.0 CDTI. Chodzi mi zwłaszcza o samochody przedliftingowe. Mam wielu znajomych, którzy mają już nadzwyczajniej w świecie dosyć nieplanowanych wycieczek na obwodnicę tylko po to, żeby wypalać filtr. Ostatnie miejsce na mojej liście zajmują wszystkie wersje wysokoprężne Fiata Bravo. W zasadzie także modele pokrewne, takie jak na przykład Fiat Croma. To nie jest tak, że te samochody są złe, to bardzo dobre diesle, bardzo się przyjemnie nimi jeździ. Natomiast kierowcy, użytkownicy często narzekają na to, że w zasadzie bez przerwy na desce rozdzielczej pojawia się jakiś komunikat sygnalizujący nieprawidłową pracę filtra.
A teraz 5 samochodów, w których filtry cząstek stałych nie sprawiają jakichś większych problemów. Listę otwiera Citroen C5 2.0 HDI. Chodzi mi o tą taką współczesną generację produkowaną po 2008 roku. Silnik diesla 2.0 HDI jest tam wyposażony w mokry filtr cząstek stałych, który nie sprawia problemów ani w trasach, ani wtedy, jeżeli jeździmy po mieście. Dla prawidłowej pracy filtra cząstek stałych w tym samochodzie niezbędne jest przestrzeganie pewnych procedur eksploatacyjnych, ale powiem o nich w dalszej części materiału. Na drugim miejscu Ford Mondeo MK4 2.0 TDCi. Tak naprawdę silniki Forda MK4 2.0 TDCi i Citroena C5 2.0 HDI to w zasadzie bliźniacze jednostki, ale jest między nimi istotna różnica. W Citroenie C5 i w Peugeotach 508 mamy tak zwany mokry filtr cząstek stałych. W Mondeo zastosowano taki sam silnik, ale współpracuje on z filtrem cząstek stałych suchym. I tak naprawdę w Mondeo również ten suchy filtr daje radę. Zaskakująco dobrze z filtrami cząstek stałych współpracują Mercedesy. Na trzecim miejscu mojej listy umieściłem drugą generację A-klasy, czyli A-klasę W169. Mam bardzo dobre doświadczenia z eksploatacji wersji A180 CDI, zarówno w wersji z manualem, jak też z automatyczną skrzynią biegów. Oczywiście sam ten samochód nie jest może najtańszy w serwisowaniu i wielu mechaników go przeklina, natomiast jeżeli chodzi o współpracę diesla i filtra cząstek stałych, trudno mieć do tego modelu jakieś zastrzeżenia. Na czwartym miejscu popularna dwulitrówka TDI z Common Railem Volkswagena. Tych samochodów jest naprawdę bardzo dużo, bo przecież te silniki pracują nie tylko w Volkswagenie, ale także w Audi, w Seatach i w Skodach. W internecie możecie przeczytać o problemach z nimi związanych, ale udział egzemplarzy, które się psują w stosunku do ogólnej liczby egzemplarzy jest naprawdę niewielki. A zatem można powiedzieć, że dwulitrowe diesle Common Rail Volkswagena z filtrami cząstek stałych to silniki godne polecenia. Moją subiektywną listę diesli polecanych z filtrami cząstek stałych zamyka malutki silnik 1.5 DCI od Renówki i Dacii. Ta niepozorna jednostka napędowa jest wyposażona w dodatkowy wtryskiwacz, który podaje paliwo do wypalania filtra cząstek stałych i być może sam silnik może budzić pewne kontrowersje. Natomiast układ oczyszczania spalin, działanie filtra cząstek stałych i samego silnika jest naprawdę bardzo dobre. A teraz obiecane samochody z niespodzianką. Fakt, że samochód ma filtr cząstek stałych, wcale nie oznacza, że musi mieć normę Euro 5. Wyobraźcie sobie, że większość samochodów wyprodukowana przed 2010 rokiem, która ma filtry cząstek stałych, ma też normę Euro 4. A zatem na przykład starsze Mazdy, Opel Vectra czy Opel Insignia sprzed 2010 roku najczęściej mają normę Euro 4. Możecie to łatwo sprawdzić, odwiedzając serwis ASO i podając numer VIN waszego samochodu. A zatem macie naprawdę problem, bo nie dość, że nie macie normy Euro 5, to jeszcze macie filtr cząstek stałych. Inna przykra niespodzianka to fakt, że popularny Passat B5 FL może mieć filtr cząstek stałych. Chodzi mi konkretnie o egzemplarze produkowane w latach 2003-2005 w wersjach 2.0 TDI. Właśnie do tych samochodów seryjnie montowano filtr cząstek stałych. Samochodem z filtrem cząstek stałych, który naprawdę zaskoczył mnie bardzo pozytywnie, był mało popularny na naszym rynku Isuzu D-Max. Okazało się, że we wnętrzu tego samochodu na desce rozdzielczej jest wspaniały wskaźnik zapełnienia filtra cząstek stałych. Podczas jazdy mogę sobie w takim samochodzie na bieżąco monitorować, czy filtr cząstek stałych się zapełnia, jak bardzo jest zapełniony, a także kiedy zaczyna się oczyszczać. Szkoda, że inni producenci nie stosują takiego rozwiązania. Na koniec obiecane porady praktyczne. O tym, że dieslami z filtrami cząstek stałych warto się czasem przejechać na trasie, to wszyscy wiedzą. O tym, że trzeba do nich stosować oleje przeznaczone do filtrów cząstek stałych, to również wszyscy wiedzą. Natomiast mam nadzieję, że poniższe 5 wskazówek nie jest już takich popularnych. Sprawa pierwsza. W niektórych modelach samochodów, na przykład w Insignii, można sobie zamontować kontrolkę działania filtra dpf. Chodzi o to, że jeżeli zamontujecie taką kontrolkę w serwisie, który potrafi to zrobić, będziecie widzieli, kiedy filtr cząstek stałych się wypala, a kiedy nie. I dzięki temu będziecie wiedzieli, kiedy możecie wyłączać silnik, a kiedy powinniście jednak kontynuować jazdę. Taka mała kontrolka potrafi zdecydowanie usprawnić działanie filtra dpf i uprzyjemnić Wam jeżdżenie Waszą Insignią. Monitorować pracę filtra cząstek stałych można również za pomocą aplikacji w smartfonie. Wystarczy pobrać taką aplikację na swojego smartfona i dokupić sobie na przykład w internecie specjalną wtyczkę do gniazda EOBD, która będzie współpracowała z takim smartfonem. Takie aplikacje są bardzo fajne, ponieważ pokazują Wam, w jakim procencie zapełniony jest filtr cząstek stałych, jak często się zapełnia i kiedy następuje jego opróżnianie czy wypalanie. Sposobem na usprawnienie działania filtra dpf w Waszym samochodzie może być, uwaga, usunięcie chip tuningu. Nie wiem, czy wiecie, ale te podstawowe, najtańsze chipy, które można sobie kupić w internecie, bardzo często drastycznie zwiększają emisję sadzy w Waszych spalinach i to sprawia, że filtr dpf będzie zapełniał się bardzo szybko. Jeżeli jesteście miłośnikami tuningu, warto odwiedzić dobrą firmę tuningową i poprosić o zrobienie specjalnego oprogramowania, które będzie podnosiło moc, a jednocześnie będzie chroniło Wasz filtr cząstek stałych. Samochody wyposażone w mokry filtr dpf warto tankować do pełna. Jeżeli będziecie wlewali paliwo za 50 zł, komputer pokładowy będzie miał spore problemy z tym, aby ustalić, jak dużą dawkę płynu eolys ma dozować do waszego zbiornika paliwa. Dotyczy to zwłaszcza starszych egzemplarzy samochodów francuskich. W nowszych modelach system podobno jest bardziej wrażliwy i lepiej rozpoznaje to, jak dużo paliwa zatankowaliście. Nie ulega jednak wątpliwości, że zdecydowanie lepiej zatankować na przykład pół zbiornika albo zawsze cały zbiornik, niż dolewać sobie po 50 czy po 100 zł.
Na koniec piąta, ostatnia porada, która dotyczy wszystkich samochodów z silnikami wyposażonymi w filtry cząstek stałych. Słuchajcie, jeżeli macie taki samochód, starajcie się wymieniać w nim olej jak najczęściej, maksymalnie co 8-10 tysięcy kilometrów. To naprawdę bardzo potrafi pomóc w wydłużeniu eksploatacji i silnika, i samego filtra cząstek stałych. I to tyle, moi drodzy, na temat diesli wyposażonych w filtry cząstek stałych. Wpisujcie proszę w komentarzach przykłady tych samochodów, w których filtry cząstek stałych doprowadzają Was do szewskiej pasji. Wpisujcie także te samochody, które mimo tego, że mają filtr cząstek stałych, spisują się nienagannie. Bardzo dziękuję za oglądanie odcinka i zapraszam do następnego. Cześć!